Halo, halo, jest tam kto? Witam was serdecznie, Gryzor w pas się kłania. Po raz kolejny zasiadam do Skyrima. E, bardzo mi miło was powitać. Mam nadzieję, że e, poprzedni odcinek, w którym to obiecywałem, że przeczytam sobie historię Czerwonego Orła, e, nie bardzo was e, napalił na tąże historię. No, chciałbym ją przeczytać, ale no niestety, mm, niestety nie miałem czasu. Wyobraźcie sobie, nie miałem czasu, na pewno nadrobię to, ale jako że obiecałem, że wejdziemy sobie tutaj do, do tego grobowca Czerwonego Orła, to niniejszym, niniejszym tą czynię. Hm. Dobra, jako że też tam wspomniałem, że będę starał się grać z pierwszej osoby, także właśnie staram się grać. A tymczasem wsłuchajmy się, cóż dzieje się w podziemnych tych tutaj czeluściach.
Jest tam kto?
O kurczę, kolejny typ. Renegaci znowu tutaj w tym grobowcu. Kurczę, ilu ich tu? Dobrze. Jeden już poległ. Renegat zbiera. Czy oni są naprawdę...
Poddaj się!
Oj, ciężko będzie tutaj w tym grobowcu, coś czuję. Jak już na samym początku, och, udało się tak zwanego headshota ustrzelić, ale nikomu nie mówcie, że tu strzelam takie headshoty, bo jak się ludzie zwiedzą, to zaraz mnie pocisną. Mm, Okej. Okay. Cóż tutaj, granat, trzydzieści cztery złota, topór renegatów, nie bardzo mi on jest potrzebny. Zresztą ci renegaci wyglądają na dosyć słabych zabójców. Cóż tu się dzieje? Tu ta ba- baza podziemna re- renegatów. Tak ściszyłem ten głos, bo naprawdę straszno i ciemno i wilgotno. Renegat zbieracz. Oni są dosyć mocni. To jest taka troszeczkę mocniejsza odmiana renegata, takiego typa, który naprawdę mocne obrażenia zadaje. Okej. Skradanie, widzę, zaczyna odrobinę lepiej działać. Już ten mój skill w skradaniu naprawdę, naprawdę tutaj troszeczkę podrósł i... O. Hm. Jestem ciekaw, czy ja bym mógł do tej pani podejść i po prostu ją zabić. Okej. Najpierw jeszcze założę sobie strzały stalowe. O, bardzo mocne strzały. trzynaście strzał stalowych. Hm. Yy, może jednak nie. Kurczę, nie mam innych strzał?
Kurczę, no widzicie, furia czerwonego orła. To właśnie ten miecz, który znalazłem. A, no dobrze, skorzystajmy z tych na razie strzał. One są takie...
Co to było?
Jakaś pułapka tam była. Dobra, udało się. Kurczę, ja byłem przekonany wręcz, że mamy masę jeszcze strzał tych takich y, żelaznych, a tymczasem okazało się, że już się wypłukałem z, tym, z tych strzał. Zostały jeszcze bardzo mocne, takie ulepszone strzały stalowe. A cóż to? Steel Nordic Spear. O, Furmantle. No dobra, wezmę to. Hm. Zostało mi tylko trzynaście strzał tych takich stalowych i nie bardzo, kurczę. O, to ta pułapka, w którą miałem wpaść, podejrzewam. Ta pani renegatka zakończyła gdzieś tutaj swój żywot. Urna pogrzebowa. Co w urnie? Złoto, no, oczywiście. Co może być w urnie pogrzebowej, jak nie złoto? Kurczę, straszno się tu robi w tych podziemiach. Kolejna pułapka. Użyj. Hm. Żebym nie wdepnął ją na, w nią następnym razem. Kolejny raz zrobię quick save'a, bo kurczę, nie chcę znowu spalić takiego odcinka ciekawego. Tutaj jakaś latarnia. Stolec chochlika? Hmm. Ciekawa sprawa. Ktoś miał jakiś
Jest tam kto?
renegat.
Tutaj!
Ojoj, kurczę.
Nie dam ci rady.
No nie dasz, nie dasz, kurczę. Ale jeszcze któ- któryś tam był z renegatów. Szybko. Stalowa strzała na pewno się przyda. Eee, o dobrze, mam. Jest trochę więcej ich, ich tych renegackich strzał. One są dosyć kiepskie, ale jako że nie mam tutaj innej strzały w tej chwili, tych stał, e, strzał, przepraszam, stalowych troszeczkę mi szkoda. Od razu save'a robię, bo może być ciężko tutaj z przeżyciem w tych jaskiniach. Cóż to jest? To są jakieś podejrzane, dziwne okruchy lewitujące w powietrzu. Hmm. Dziw... Oj, oj, oj. Cóż to? Kurczę, nieciekawie to wygląda, muszę powiedzieć. Hmm. Renegaci urządzili sobie tutaj naprawdę Napijmy się troszeczkę wody. Aha, no zaczerpnąłem sobie wody, więc muszę ją teraz chyba wypić. Kurczę, jakie za duże obciążenie. Co ja tu znowu mam? Takiego łuk renegatów, hmm, łuk dusz, cesarski miecz, sztylet żelazny. Może zbroję jakąś mam niepotrzebną. Hmm. Kurczę, no ta zbroja odrobinę dużo waży. Hmm. Tych łuków mam tutaj tyle, że chyba sprzedam ten łuk strachu. On mi tutaj w ogóle jest niepotrzebny. Myśliwski łuk mrozu, furia. Hmm. dwieście. Łuk dusz. On mi jest niepotrzebny. Wyrzucę go. Oj. Dobra. Chodźmy dalej. Kurczę, no. Naprawdę. Widzicie tutaj ten moment to jest yy, moment, w którym widać pełną modyfikację, którą zastosowałem. Nie dość, że ten dym, ta para, mgła, zwał jak zwał, się unosi. Ogień pięknie tam e, zgodnie z kierunkiem e, przemieszczania się powietrza się ugina. No i oprócz tego tutaj widzicie tą roślinność jaskiniową. Kurczę, świetnie to wygląda, naprawdę polecam wam serdecznie. Hmm. Polecam wam serdecznie te modyfikacje, ale odrobinę dziwnie się tutaj zrobiło, bo wyszedłem znowu na Reduta Czerwonego Orła. Dopiero teraz odkryłem tą redutę. Ach, to ciekawa sprawa. Oj, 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 oj.
Dość!
Kurczę, szybko F pięć, bo... <laughs> Ależ mnie zaskoczył. No, pięknie. Kurczę, no mnie zaskoczyli na, na tej reducie. No ale tak, no z drugiej strony, gdzie jest... Gdzie jest ten quest, no? Kopiec buntownika. No przecież tutaj wchodziłem, no. Hm. Cóż tu na tej reducie? No muszę tutaj... Może jakieś złoto, mikstura pomniejszej kondycji. Oczywiście biorę. Biorę też strzały. O, tutaj coś leży, jakieś miksturki. Oczywiście się pomniejszego leczenia, kondycji. Oczywiście to się wszystko przyda. O, cóż teraz? Nie no, muszę wrócić do tej jaskini i tam musi być jakieś inne wyjście, no bo...
Kurczę, no ciekawa sprawa. Tymczasem, jak widzicie, mam już poziom ósmy, co napawa optymizmem na to, że tym razem gdzieś daleko, daleko się posunę. Mój rekord, jeżeli chodzi o Skyrima, to jest poziom jedenasty, czyli bardzo niewiele. Kurczę, o co chodzi tutaj z tym tym? Z tym ascentem? Hm. Cóż tutaj miałem odkryć ciekawego, co, co nie udało mi się w poprzednim przejściu? Nie, no nie tutaj, na pewno nie. Tutaj jakaś skrzynia jeszcze. O. Mikstura kondycji. Złoto, mikstura kondycji, kamień dusz, stalowy strzał dziewięć. O, to bardzo ciekawe zna- znalezisko. Bardzo cenne zresztą. Kurczę, cóż tu się dzieje? Hm. Reduta Czerwonego Orła. Hm. Troszeczkę się zakręciłem. Teraz nie wiem, czy po prostu źle tutaj wszedłem. Zobaczę na mapie, gdzie jestem. Kopiec buntownika. Hm. No muszę przejść jakby na drugą stronę w takim razie, tak? Hm. Ciekawa sprawa, no. Wydawało mi się, że z tej strony będę musiał przejść, a, a tymczasem, no zobaczę jeszcze w dzienniku, co, co tutaj y, mówi mi. Odkryj sekret. Hmm. Odkryj sekret grobowca Czerwonego Orła. Ale gdzie jest grobowiec Czerwonego Orła, no? To ciekawa sprawa jest. Ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, wydaje mi się, bo... Bo cóż, no... Hmm, chyba źle idę. Tutaj to, to, to nie jest dobre rozwiązanie, żeby, ten, żeby tędy się udawać. Muszę zobaczyć jeszcze, jeszcze raz na mapę. To jest co? Reduta Czerwonego Orła zbadano. Aha, stąd przyszedłem. Obalone wieże zbadano. Kopiec buntownika. Hmm, to jeszcze nie jest zbadane, czyli tutaj, tutaj muszę jakoś przejść. Hmm, kopiec buntownika. <clears throat> Rozumiem, że ten czerwony orzeł, którego miecz już odzyskałem, że ten czerwony orzeł był swego rodzaju buntownikiem i dlatego też być może był, aha, on był po prostu buntownikiem i, i jakby dowódcą renegatów tutaj, którzy zgromadzili się tam w tym, w tej jego reducie.
Cóż. Kurczę, no strasznie wolno ten mój kot biega. Troszeczkę inaczej to wygląda, jeżeli patrzy się właśnie z trzeciej osoby na to bieganie, także e, jak gdyby odrobinę szybciej się porusza nas, nasz zwinny kot. Troszeczkę smuci mnie to, że zbroi nie mam jakiejś takiej dobrej, lepszej jeszcze. Będę się musiał udać chyba jednak tam do Białej Grani, troszeczkę popchnąć te questy fabularne i tym samym może zdobyć odrobinę, odrobinę więcej lepszego wyposażenia, bo w tej chwili e, dość kiepsko to wygląda. Dobra, gdzie jest ten kopiec buntownika? Kopiec buntownika, no. Wydawało mi się, że już jestem tuż, tuż, a tymczasem okazuje się, że nie bardzo. Kopiec buntownika, no to jest tam, gdzie jest ta reduta, tak? Czy nie? Nie, no idzie teraz, teraz idę dobrze. Więc zaraz będziemy zgłębiać tą historię e, naszego czer- czerwonego orła. Kopiec buntownika, no. Hmm. No ale ja tam byłem na górze, na, ty, na tej reducie. Jeszcze tak się cieszyłem, że znalazłem jakieś tam wartościowe przedmioty, między innymi naszyjnik i jeszcze jakieś a, tą zbroję ciężką. Ale tutaj widzicie, kopiec, może F pięć, bo tutaj już się strasznie robi. Tutaj jest wejście właśnie do, do tego grobowca i tutaj mam wykonać to, to zadanie. Kurczę, złowieszczo to brzmi. Ach. Tutaj dowiem się, o co chodziło z czerwonym orłem. Na pewno nie ob... O! Czyżby tak łatwo to było? Nie, nie wierzę. Coś tutaj jest nie tak. F pięć zatem. E, tutaj już widzę jakieś zwłoki, jakiegoś śmiałka, który chciał pewnie, tak jak ja, zbadać kopiec. Więc ja najpierw zbadam jego zwłoki. Może coś, ślady na jego ciele powiedzą mi na temat tego. O, tutaj jakieś złoto tylko się nadaje do wzięcia. Oczywiście kolejny egzemplarz legendy Czerwonego Orła. No i cóż. Hm. No, podejrzana sprawa z tym. Miejsce na broń. Ach, tutaj muszę włożyć właśnie tenże o miecz Czerwonego Orła, który spowodował co? Otworzył tutaj kolejne drzwi. Kurczę, aż mam normalnie ciary na plecach. Cóż tu się wydarzy? Hm.
Oj, oj, oj. Kurczę, niesamowite podziemia. W takiej wielkiej hali gdzieś jeszcze... To jeszcze nie byłem. Kurczę, no warto byłoby jednak zgłębić tę tajemnicę tego czerwonego orła. I zanim tutaj wykonam ten quest do końca, to warto by było chyba jednak, jednak troszeczkę o tym poczytać, o tym czerwonym orle, żeby nie zrobić kolejnego faila właśnie podczas nagrania. Także stoję przed tym oto grobowcem. Kur... Oj, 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 za późno. Czerwony orzeł to on. Ojej, ojej, a ilu ma pomocników? Ale mi przyhuczył. Oj, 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 mili państwo. Mówiłem, że to nie był dobry pomysł. Jeszcze szkielety do mnie biją. Dobra, spieprzam stąd. Spieprzam stąd kawałek tutaj. Odleczę się odrobinę. Dlaczego mi się przełączyły strzały? Kurczę, no czerwony orle, nie bij mnie tak. Oj, oj. Oj, wiedziałem, że to tak się skończy. Kurczę, no niesamowita sprawa, no. A tak myślałem, że tego czerwonego orła... Aj, kurde, no czerwony orzeł. No ale dobrze, skoro tu już jesteśmy, to może jednak pociśniemy tego czerwonego orła. Dobra, tutaj się nic nie dzieje. Tu było łatwo do tej pory. Ja myślę, że po prostu założę... Hmm. Cesarski łuk strachu może nie. Łuk renegatów plus sześć, dobra. Ale muszę też wziąć stalowe... Kurczę, tylko dziewięć stalowych strzał mam? Dlaczego nie wybiera mi znowu łuku? A, bo go wyrzuciłem pewnie. Myśliwski łuk mrozu.
Dobrze. Mamy dziewięć stalowych strzał. Ja postaram się tego naszego czerwonego orła tutaj zwabić właśnie szybko do... Tutaj się na razie będę skradał. Postaram się go zwabić tutaj w, w te korytarze. Mam nadzieję, że tylko, że tych stalowych strzał mi nie zabraknie. Może F pięć w tej chwili tutaj? Ajajaj, nie to miałem zrobić. Kurczę, czemu znowu jestem poz-, pozbyłem się tego mm, tego miecza. Niesamowicie cienki jestem. Dobrze, dlaczego znowu nie mogę... E, może z łuku strachu skorzystam. O. Gdzież jest ten czerwony orzeł? Chodź tu, czerwony orle. Dobrze, że te szkielety tutaj nie wchodzą. Weszły. Czekał na nie. Ojoj. Dobrze, tutaj się z nimi troszeczkę poganiam. Teraz tak, nie umiejętności, tylko inwentory. Znów muszę chwycić... Dlaczego mi się zepsuł ten łuk renegatów? Co on zrobił? Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale... Kurczę, no. Oj, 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 oj. Jeszcze mnie podpalił. Jeszcze ze dwie strzały. Jedna. Już pada. Jest, jest! Uff. Teraz tylko, żeby te szkielety do mnie się nie dobrały za bardzo. Szybko tutaj muszę... Gdzie jest ten jego ciało? Tutaj. Przeszukaj czerwony orzeł. Naostrzony pradawny norski miecz palenia. Niesamowite. Ametyst. Strzały. I cóż. No dobra. Teraz tak.
Hmm. Ten miecz dwieście trzydzieści trzy. Hmm. Stalowa strzała, to mi jest w ogóle... Aha, to jest mi potrzebne właśnie. Hmm. Żelazny, może tą zbroję jednak wyrzucę chyba. Kurczę, bo to tyle waży ona. Stalowa zbroja zniszczenia. Barbarian Armor trzydzieści osiem. osiemnaście. Kurczę, no. Chociaż nie, niedużo muszę wyrzucić. Mogę wyrzucić jakiś inny pierdół, który tu mam. Na przykład to mogę wyrzucić. Jakieś książki. Cóż jeszcze mogę tu wyrzucić? Granat sto. Co tu jeszcze waży odrobinę więcej? Tutaj coś tu mi ważyło. dwadzieścia jeden widziałem. Naostrzony miecz. On strasznie ciężki jest. Hmm. Jedzenie. Plaster koziego sera. To wyrzucę. No dobrze. F pięć zatem. Pamiętajcie, F pięć. Ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, ale już jestem bliski zgłębienia tutaj właśnie historii grobowca Czerwonego Orła. Mam nadzieję, że tych szkieletów już tutaj nie będzie i one przepadły razem z panem Czerwonym Orłem. Hmm. Tutaj masę rzeczy. Drobny klejnot duszy, kolejny kufer. Co w kufrze? Diadem. Hełm przemiany. Kurczę, sto trzydzieści złota, słaba trucizna. Hmm. O, lekki pancerz. No pięknie, to dla mnie. Elegancko. Diadem za sto pięćdziesiąt. Eee, trzysta osiemdziesiąt za ten hełm. Kurczę, no ciężko. Ale czy ja rozwikłałem tą tajemnicę już grobowca Czerwonego Orła, czy jeszcze nie? Tu jakieś mieszki. Złoto. Hm. M. Dobrze. Eee, zobaczmy jeszcze w dzienniku, co się dzieje zatem. Hmm. Zabij przywódcę bandytów znajdującego się... Aha, czyli, czyli mam ten quest już wykonany, rozumiem, tak? No dobrze. Świetnie. Zatem hmm, tajemnica... Trochę słaby ten quest był tak naprawdę, bo cóż to za tajemnica tego grobowca, skoro ten czerwony orzeł tutaj po prostu se leżał w tym sarkofagu i niezbyt wiele miał do powiedzenia, szczerze mówiąc, ale udało mi się go załatwić, co bardzo cieszy. Obrażenia, tutaj waga. Gdzie jest waga jeszcze? No. Wyrzucę chyba po prostu Ten miecz. On kosztuje tylko dwieście trzydzieści trzy, a nie bardzo on mi jest do czegokolwiek potrzebny, więc pozbywam się go. Aha. I oprócz tego jeszcze znalazłem przecież sobie o, Ringmail Hood, taki kaptur. On mi jest bardzo potrzebny. To oczywiście wyrzucam. Jak wygląda teraz nasz bohater? No, w końcu wygląda jak prawdziwy zabójca. Także widzicie, wybraliśmy się na dno same grobowca Czerwonego Orła. I kurczę, tylko szkoda, szkoda, że nie zapoznałem się właśnie z historią tego Czerwonego Orła i kim on, kim on był. Pradawny norski łuk. Hm. Zerknijmy. Pradawny norski łuk. Dlaczego on mi ciągle psuł te wszystkie moje łuki? Hm. No cóż. Dziwna sprawa. Za każde uderzenie takie z tego jego takiego specjalnego ataku moje łuki zostały, stały się bezużyteczne i jakby znikały w ogóle z inwentory. To dziwna sprawa. Dwa dobre łuki straciłem przez tego typa. Hm. Wracamy na powierzchnię zatem. Dobrze jest odetchnąć świeżym powietrzem. W ciemnościach nocy rozłożymy sobie oczywiście znów hmm, nasz obóz. Rozbijemy tutaj. Gdzie by go tutaj rozbić? Pod tą skałą. Tutaj może rozbijemy. Tak właśnie. Zapalmy latarnię w naszym przytulnym schronisku, w naszym obozie. Także naprawdę polecam wam tego moda, jeżeli gracie w ogóle w Skyrima. E, świetnie to wygląda. Można sobie rozbić właśnie obóz, położyć się, położyć się wygodnie a, i przespać również. Także ja chcę odpocząć sobie z dobre, no, z dziesięć godzin, a was zapraszam na kolejny odcinek, w którym to chyba troszeczkę poeksplorujemy, ale również też chyba pchniemy fabułę. Także do następnego razu. Dziękuję za uwagę. Cześć!